Tychy, Grudziądz, Strzelce Opolskie i Kraków. Wiecie, o co chodzi? O to, że podobno w tych komisjach wyborczych w czasie wyborów prezydenckich zliczono głosy, a następnie te głosy przypisano kandydatowi, tylko nie temu, któremu trzeba. To znaczy okazuje się, tak jak to opisują różne media, że na przykład Rafał Trzaskowski w niektórych miejscach uzyskał mniej głosów niż w pierwszej turze. I Karol Nawrocki uzyskał 400% tych głosów więcej. To mniej więcej tak to było napisane, jakby wszyscy, którzy głosowali w pierwszej turze na innych kandydatów, zagłosowali na Karola Nawrockiego, a następnie jeszcze wyborcy Trzaskowskiego po części również zagłosowali na Nawrockiego. Jak to jest możliwe? Nie wiadomo. Tam były przyrosty Trzaskowskiego tam o 6% i tak dalej. Tam 16%, no ale nie 400. I ja być może zrobię o tym dłuższy materiał, jak tak przysiądę, poczytam, posprawdzam, bo na razie to wam to opowiadam tak po całym dniu na bieżąco. Natomiast uważam, że to jest bardzo duża afera w momencie, kiedy ludziom się mówi, że to twój głos ma znaczenie, idź na wybory i tak dalej. A potem machnie się ktoś, nawet z tego, co się orientuje, niekoniecznie przy liczeniu, chociaż wychodzi na to, że też, ale przypisać głosy kandydata nie do tego kandydata, co trzeba, to już jest naprawdę idiotyzm. To się nie powinno było wydarzyć.